Witam wszystkich, z tej strony oczywiście Hintmon i witam was już na pięćdziesiątym ósmym odcinku z serii W N W. Tym razem gramy Blitzcrankiem na A P C. Zobaczymy, jak pójdzie i jak coś duo ze mną gra Leona, czyli Olek Maz, którego pozdrawiam.
Eee...
I mówi yy,
No weź coś powiedz.
coś.
Mnie dobrze słychać?
No.
Dobra.
Choć jeszcze podgłośnię sobie, ale po...
Nie wiem, które mikro mi się podłączyło, czy pierwszy, czy drugi, do tego. Wykrywanie kurna jest czasami.
trochę trochę ściszę. Dobra. Zobaczymy, jak pójdzie na A P C. Mam nadzieję, że się uda. I zobaczymy, jak wyjdzie. Gramy na Miss Fortunkę i...
No dobra, powinno.
Bo ja wiem, czemu ona ma tego... Smite'a, ja się zastanawiam. Mi się wydawało na Zoe, ale... Zoe? Ale nie wiem.
Patrz. Ważne, że miał teraz drugi level i będzie.
No, u mnie tak samo. Żebym miał jeszcze podrzucenie.
Nie, bo... Tak, znaczy wiesz co, to nawet się nie liczy, tylko ważne, że ja miał ten, że E, ja, ja rzucam E na nich się przyciągam, potem ty ich przyciągasz, ja jeszcze rzucam Q i ona nie ma jak spierdolić, nie? To jest tak naprawdę już wygrana, bo my nie mamy jej dzięki a ten.
Jednak Cho'Gath.
A jednak Cho'Gath. Ej, to w sumie lepiej dla nas, bo on gówno nam zrobi. Ja będę...
Hmm. Zobaczymy, jak pójdzie.
No dobrze, myślałem, że może właśnie chyba Cho'Gath.
Nie widziałem, że ona ma smite'a.
No tak, bo Zoe w sumie bardziej pod mile, pod M F.
Zoe. No. Tylko dziwię się, czemu ona ma smite'a.
Zoe ma fajta?
Mhm.
Dobra. No tutaj tak naprawdę wyjebka, który z nas będzie jak farmił. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem!
Aj.
<laughs> Czy czujesz ten damage?
No, szkoda, że healnęło akurat. Aj. By był kill już.
Dobrze, ale heala nie. Dobra, nie ma heala, a ja mogę zaraz się wciągnąć w nią przez minionki przecież. O Jezu, walnąłem miniona.
Aj, smite, znaczy smite'a, Boże, flesza użyła.
Dobra, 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 nie ma flesza, a czego to dojebiesz?
Mm, możliwe. Choć wolałbym M F-kę, która mnie goni. Szkoda, że nie mam Q, znaczy drugiego levela. No, E.
Dobra, nie, cofnij, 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 cofnij. Może Ignite ją.
Bye bye.
Nie. Elo. No i to jest taktyka wygryw, nie? Poczekaj. O, Silenca mi nałożył.
Mam przyciąganie. Dobra. Oj, oby teraz nie użył na nas obu. Q.
Bij go.
Dobra, nice.
Dobra. Fuck, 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 dobra, zdechnął.
Fuck.
Dobra. Jest dwa za jeden. Mamy ten. A mogłem walnąć miniona, to bym się wychylał. Fuck.
Fuck! Nie, nie!
<laughs> Ale dobra, egzekucja jest git.
O, luju.
Zacząłeś w ogóle nagrywać?
Ja mam.
Ta, a, dobra, dobra.
Echo.
Ale to jest, ja ci mówię, jak chcesz grać takie niestandardowe gry, których nikt nie ma pojęcia jak skontrować, a one są mega O P, to kurwa graj ze mną. Dobra taktyka jeszcze jest na przykład Leona albo Thresh A D wtedy, albo właśnie Thresh A D i Blitzcrank A P.
Właśnie, Thresh A D i Blitzcrank to wiem.
To, to jest w ogóle por...
To jest powalone.
To jest w ogóle porypana taktyka, że Blitzcrank pod A P, Thresh pod A D i kurwa...
Idę. Jeszcze nie umieraj.
No dobra, oni mnie biją pod turetem. To był ich błąd.
Zobaczymy, jak pójdzie. Mówię, mam nadzieję, że się uda wygrać.
Przepraszam, ale... Patrz, cyk, cyk i ją łapiesz. <laughs> I już nie spierdoli.
I to jest spoko gierka.
<laughs> Tak można grać. Nie wiem, kiedyś z kumplem grając chyba Rankeda wpadliśmy po prostu. Dobra, gramy dla beki Rankeda, jak przegramy, to przegramy. Ja pójdę Leoną, ty Blitzcrankiem. Myśmy ojebali całego bota, zanim oni się...
O, luju.
No, ja będę standardowo Leoną szedł pierwszy item po prostu supportowy, a resztę lecę tak full tanka. Zrobię gauntleta na nich.
Ok.
Się przyda na na manę, żeby ich jeszcze zwolnić do tego. Będzie wkurwiać w ogóle jeszcze bardziej.
Ja idę full A P i pierwszego Echo Ludena robię.
No i jeszcze, no, i jeszcze może Omen Randuina zrobię.
Przyciągnąłbym, ale się udało.
Tak.
Aj!
No, no, e, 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 e.
Fuck, nie mam!
E, łapią. O, nie, dobra, moje E <laughs> mi chodziło. Dobra, mam ją.
Żyj! Dobra, nice. Tylko jeszcze to przeżyj. Nice.
Spoko. Mam jeszcze many wystarczająco, żeby jedno kół walnąć.
A ja całe combo.
No właśnie dlatego mówię, jakbyś go złapał.
Najlepiej jakby trochę tutaj odszedł od tych minionów.
Okay. Zrobimy tak, no wykiwam przy okazji. Powkurwiam go trochę.
Hmm. Dobra. Minion zebrany.
Dobra, jest peleryn.
Jak...
Eee, jungler tu jest, cofamy.
Idę właśnie. Kurde, dedu.
Dobra. Nie, dobra, zdechnę. Jeszcze Zoe przyszła mi da.
No.
<laughs> Pisze gościu S, jak bot wygrywa, kurwa. cztery do zera. cztery w sumie, cztery do jednego wygrywamy, bo tu...
No, bo tą egzekucję mam. Ja zostanę jeszcze.
A M F K i tak... M F K nie ma killi, tylko Zoe będzie trzeba ogarnąć, ale Zoe będzie easy, jak ją będziemy łapać.
No, później to bez problemu, ja będę zabijać każdego na przykład.
No. Teraz sobie jeszcze zrobię buty tego, no Boże, jak to się nazywa po polsku. No mobility sobie zrobię i kurna będę zapierdalał za nim. Będą uciekać tylko.
Okej.
Hmm.
Jeszcze mamy akurat idealny kombo, żeby M F-kę skontrolować, bo mamy chyba ze cztery stuny.
No jakoś tak.
Moje E stunuje, moje Q stunuje, moja R K stunuje, jeszcze masz swoje Q. Ona jest jeszcze podczas ulta w bezruchu, więc ma w dupę.
Jeszcze podrzuca. Fuck.
Dobra, dobra, cofnij, cofnij, bo ona ci już teraz łatwo... Wychylam trochę. Nawet nie musisz cofać, ja, ja mogę zrobić tak.
Szkoda, że nie mam przyciągnięcia akurat.
Ja mogę zrobić tak, ciebie wychylać.
Użył na mnie Ignite'a ktoś, nie wiem. A, tylko Cho'Gath ma. No to Cho'Gath użył na mnie.
No dobra, czego stracił Ignite'a, oni stracili też heala, bo M F K zużyła.
Ok. Przydałoby się teraz przyciągnąć tą M F-kę.
Czekaj, duży minion, duży minion, duży minion.
Dobra, miniona atakuje to.
To nie.
I...
Powiedzieliby ci, e, czterdziesty level masz, ile ty grałeś, słaby jesteś.
Aj.
A tu dupa, kurna, kiedyś platyna w trzecim sezonie, wtedy to się kurna grało. A nie teraz to, na, nawet kurna goldy to chuj. Trzeci sezon platyna to było czym się pochwalić.
Ja kiedyś w ogóle rankedów nie grałem, tylko same normale.
Też, ja grałem tylko do beki. Tutaj ktoś, ktoś był, bo krab bity.
Z Zoe.
Zoe. Nie widzę Drake'a. Drake czysty. Ale ich nie ma. Dobra, obijemy kraba.
O, już jest M F K.
Dobra, to bij kraba.
I wezmę jeszcze roślinkę wtedy.
Dobra, się z nią ten...
Chyba że dednę, bo Zoe może mnie rypnąć, bo nie wiadomo, gdzie ona jest.
A. A kraba pewnie coś miał akurat.
Ale na szczęście mnie nie rypła.
M F K ma ulta.
I zaraz szósty.
Ulta, no dobra. Jak to wygląda? Jak fa... Dobra, M F K nawet nie może farmić dobrze.
Cho'Gatha coś nie ma?
Pokażę się. Czekaj, czekaj. Aj, mogłeś nie pokazywać się.
Aj.
Może, może akurat bym ją złapał pod ten, pod ulta i byś wtedy przyszedł, wiesz?
No w sumie. Można było tak zrobić. Najlepiej by było, jak jeszcze Cho'Gath by był, ale coś go nie ma. O.
Jest. Dobra. Dobrze, że fokus jej pójdzie na mnie, bo gówno mi z tego robi akurat. Chujowe ma przebicie. Poszedł na Cho'Gath pierwszy, what the hell?
Po co ona w ogóle idzie?
Pojebało ją? Ją? Ją pierwszy?
Może. Albo Dark Hatu. Nie wiem w ogóle. Ja najczęściej jak grałem M F-ką, to pod Dark Harvesta.
No właśnie.
Mm. Nie wiem, jak złapać, kurde no. A było blisko.
Aż skurwesyn. Dobra, no, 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 chodź, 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 chodź.
Dobra. O, idealny!
Aj!
Nie, spierdalasz stąd. Dobra, ja się wiebię.
Fuck! Skilli nie mam.
Tak.
Idźcie, miniony. Sio. O, Zoe, miło.
Chodź tu, gnoju. Nie, mana! Dobra, dzięki, dzięki! Mana mi zabrakło.
Ej, tutaj czemu nie ma kwiatka? Przecież jest obręcz.
Ej, czemu kwiatka nie było?
Właśnie też się zastanawiam.
Kurna, akurat zabrakło mi idealnie pięć many, żeby kujej walnąć, nie? A chciałem właśnie, jak ty ją przyciągniesz, chciałem akurat jej walnąć ku, żebyś ty mi ją...
Aj. Gdyby tam był kwiatek, to bym jakoś przeżył chyba.
Może tak. A kurna, sam nie zauważyłem, że go nie ma.
Mm. Ja też. Kurde.
Więc dobra, muszę, muszę
Mm.
trochę pod pancerz i manę, bo
Jak reszcie idzie teamowi? Najgorzej idzie Sylasowi.
dosyć many daje się we znaki.
Szkoda, że Zoe już ma pięć jeden.
Kurwa.
Mm.
Ale dobra, tak nafidowana nie jest, zaraz możemy ją zjechać.
Przydałoby się.
Problemu raczej z tym nie będzie.
Fuck.
Idę, idę. Kaziu jeszcze tam wchodzi na plecy.
Właśnie widzę.
Właśnie trochę głupoty z jego strony, nie będę.
Ale możliwe, że dednie.
Nie, nie dowiem. O, akurat na zasięg. No ładnie. To Drake, Drake, jak nie ma czo.
Niepotrzebny był ult, ale jakoś poszło.
Jak nie ma czogata, to możemy ulta. No dobra, dobra, dobra.
Najlepiej się gra... O. Fuck.
<laughs>
Ten śmiech, Boże.
Nie, ona! Tu Zoe jest w krzaku.
Właśnie widzę. Przyciągnąłbym ją, ale nie mam jeszcze.
Ja ją wyczekam. Jak coś, ja ją po prostu przeczekam, nie? I ja ją złapię. Nie mam warda.
Dobra, fuks.
Pierdoliło. No i mamy Drake'a.
O nie, Zoe tu jest nadal, dobra.
Czekaj, ja wezmę kwiatka i może ją tankować. Gdzie ona jest?
Już nam idzie.
A dobra, to nie, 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 nie ma sensu. To chodź na bota, ja sobie
Użyję kwiata. No, gdzieś już wróciła. Albo na topa poszła. Do Aatroxa trzy jeden.
zaraz pójdziemy. Report top toxic jungle no help jeszcze powinien pójść. Report, a nie czekaj, co czego napisał.
Nie, umiera nasz jungler.
Jeden. O Jezus.
O, jeszcze Jax. Dobra, ja go mam gdzieś.
Nie, dobra, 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 damy radę, damy radę. W tę stronę. No easy. Widzisz, już czoga spierdala.
Dwóch tu jest, albo trzech w krzakach jak coś.
Dobra, mamy też. Patrz, cyk.
Kurde, many nie mam. Ale deadly, dobra, nice.
Dobra, plany teamfight, zajebiście.
Jakbym miał manę, to można było więcej ugrać, ale i tak jest git.
Tak. Dobra jest. Potem jeszcze przegrał ten teamfight.
Jesteś warty trzysta golda.
To jeszcze jakby ten kurna nie przegrywał naszą Zoe.
No.
Dobra, zrobiłem miniona, wychylam. Puszujemy wieżę może. No, przydałoby się puszować.
Aj. Znika.
No, plate szybko.
Chociaż tą jedną. Choć dwie się uda.
Poszedł. Uda się.
Albo nawet trzy.
Kolejna fala minion.
Albo nawet cztery.
Akurat jak ją rozwalimy, będzie pierwsza wieża jeszcze, to będzie zajebiście.
Musimy to na szybko zrobić, to się uda. Mamy pięć sekund. No i git, dobra.
Dobra, damy radę. No.
Wszystkie fale akurat na sam koniec spadły, nie licząc tej ostatniej.
O, ja akurat jeszcze mam. Dobra, Zoe zeszła, to ja za warta.
Ja będę zaraz wracać, jeszcze tutaj poczekam chwilę.
Jeśli Zoe wejdzie, to ona już nie żyje, bo już mam całe combo na niej. Wyszykowane. Ulcik jest, wszystko jest. Ona nawet nie będzie wiedziała, co ją uderzyło. Dobra, jest Jax. Jest jeszcze Pyka.
Aj!
No, to nie było mądre. Mogłeś... Z twoim Q warto przeczekać, aż ja się wbiję, wiesz? Bo to jest wtedy lepiej. No jeszcze ja się podchilam, na trochę many.
Miał tak ładnie wtedy wyjść i dupa.
Czego najlepiej, żebym zabił.
Przydatny jest mój piorun. Do farmienia.
Dobra. Już sobie niech nie bije. Ja nas wychylam. O, Jax spierdolił na mida. Dobra, to została Suna, więc już...
Dobra, dead jeden, a ja many nie mam.
No. Aha, nie masz many. Dobra, to nie, nie będę się bił takim.
Wracamy?
No, wracamy, wracamy.
Trzeba kupić itemy.
Nie ma... O Jezus, dwa i pół? No dobra, w sumie nie dziwię się, ja mam dwa. W sumie stać mnie na gantleta już.
Hmm.
Czy może buty?
A w sumie wezmę te.
Więcej many, ale to mi... Czekaj, bo to mi da... Daje cooldown, to jest... Nie, dobra, będzie, będzie piątka. Będę miał cooldown.
Tak, wezmę.
Mam trzydzieści procent. No, cztery sekundy Q, siedem sekund E. No to już nie będę nic pierdalać.
Ja najbardziej czekam na maksymalny level tego ulta, bo wtedy będę miał dziewięć sekund. Zamiast czterdziestu.
No.
Ale jak na razie idzie zajebiście.
Jeszcze mogę trochę pod magię się zbudować i zrobić coś, mieszankę ala... Może jeden Ekoluden albo... Albo wiem, Liander. Liander albo Rylai najlepiej na nią, żeby więcej życia. O, podszedł. A w sumie wieża padła, dobra. Poszedłbym na mida. Chyba dobiję, bot szedł, więc nie, wbij wieżę może. Ja mu pomogę na midzie.
Dobra.
Ja mu pomogę.
Na topie jest, bo... Jo, nasz bot jest na topie.
Na topie jest bot, więc masz easy wieżę tak naprawdę. Ja pomogę temu midowi.
Dobra. Jestem ciekaw, czy bym wysolował teraz Mordekaisera, ale raczej jo.
Jakbyś mógł podejść!
Aj.
Noż kurna, co za... Jakby ten Kazik wcześniej podszedł.
Idę do was. A, Polak.
Kurwa, Polak. Dobra, nie, ja sam na sam z nią nie dam rady na pewno.
Ja właśnie idę do ciebie. Rozwaliłem jeszcze Warda, bo nadal tam stał.
Nie, dużo nawet mi nie robi. O, <laughs> nic nie mówiłem!
Nawet mi nic nie... I zgon.
Jaki damage!
Nie!
Jedna trzecia H P! Ulta nie ma. O, dobra, nice.
Szkoda, że asysty nie dostałeś, ale dobra.
Dobra, dostałeś golda za nią.
No, trochę wpadło. Tego smoka by się przydało.
Mm, teraz smoczek. Ej, ja muszę Magic Resa zrobić i to koniecznie. Co to był za kosmiczny...
No to Zoe.
Jaki ona kosmiczny... Ona jedną trzecią H P mi zdjęła z użycia itemu, nie?
Ja właśnie dlatego sobie kupiłem buty te. Merkury. Fuck!
Ale ja już rozumiem, dlaczego ona smite'a ma.
Czaj? O, dobra, git.
Ja już rozumiem ją, po co ona ma smite'a przynajmniej.
Żeby zabijać miniony?
Nie, nie żeby zabijać miniony, tylko właśnie ona ma niebieskiego smite'a, żeby ciebie dobić.
A.
Tylko ona ma tego smite'a, co jest używalny. I ona ci w chuj damage robi w nim, bo to się stakuje na niej.
Myślałem, że robi taktykę jak Lee Siny robią.
O, Sylas ukradł ulta.
Że zabija miniona i od razu Q używa.
Nie, nie, nie. Jej się stakuje to.
Dobra, można szybko wierzę. Jak miniony przyjdą nasze kiedyś.
O, jak ta miniony, mógłby żeby...
O, mam w ogóle blue. A no ja od Jaxa.
To git w sumie. Ja mam cztery dwa sekundy cooldownu.
Ult by się przydał.
Dobra, wyczyszczę ich.
Dobra, i dobijamy wieżę. Ich coś nie ma, nie wiem czy awczą.
Nie, siedzą przy baronie.
O. A chodziło mi właśnie o nią.
Ona go
No i git.
<laughs> Niepotrzebnie flashowałem, ale dobra. Dobra. I tak już jestem niezniszczalny praktycznie.
Tam Jax się bije z Zoe. Mordekaiser awczy.
Nie, dobra. Oni się tam tłuką.
Szybki meczyk będzie.
Mówię, ta Zoe, no. Ona już ma czternaście, nie, dwanaście, czemu ma czternaście? Czemu ja czternaście przed chwilą gdzieś widziałem? What the fuck? Dobra, Aatrox. Aatrox dałby radę z Zoe na easy.
Ja też.
Mogę go stankować, ja ci mówię. Nie! Gdzieś ty go wyciągnął! <laughs>
Jest git, tylko nie umieraj od wieży. Ona użyje coś ulta, wydaje mi się.
Kurna. Nie zdążyłem ku.
Aj! Dawaj mi ulta level.
Jakbym zdążył.
No i git, osiem sekund mniej cooldownu na ulcie.
Joj, joj, joj. Biedactwo. Nie wiem, co ich czeka. Gdzie jest Witka?
Zastanawiam się, czy zbierać na cały kapelusz teraz. Czy kupować yy, maskę.
Eee, wiesz co? Kapelusz, bo nie masz po co, maski nie mają Magic Resów.
Dobra. Maskę właśnie dlatego...
Nie, w ogóle...
Znaczy maskę, Boże. I czapkę dlatego, że mam prawie już na czapkę całą od razu.
Zrób czapkę, bo ten, bo oni nie mają Magic Resów w ogóle. Żadnych, co jest trochę ich głupotą, bo mamy ciebie i Sylasa.
No. A Sylas nawet jak nafeduje mocno, to i tak będzie miał cholerny damage w lejcie.
No, później i tak będzie tłukł jak cholera. Dobra, mida można przepuszować w sumie.
Ok, mi brakuje jeszcze pięćset golda i mam na cały kapelusz. Czyli razem jakieś dwieście pięćdziesiąt A P mi wpadnie. Aj. Dobra, wieżę dobijamy.
Jak mi bije, ale zobacz, jak ona bije mi, no nie?
No.
Kur.
Jeszcze z pioruna.
Ja muszę mieć dwa itemy na nią przynajmniej.
Fa- O! <laughs> Jakoś udało się!
Mamy ją, mamy, dobra, koniec, G G. Wjebały, wjebali się w naszego ulta i koniec.
Dobra, ja wracam, bo zaraz dednę. Sprzedam sobie książkę. No i stać mnie na całego.
Najlepszą chyba taktyką, jaką kiedykolwiek wymyśliłem, jest moja taktyka na niezniszczalnego Garena, który jest dosłownie niezniszczalny. Mało bije, ale on bije tak długo i on jest, powiem tak, pięć na jeden i Garen może zrobić pentę przez to, że jaki jest niezniszczalny.
Hm.
Jego regeneracja życia jest niemożliwa, tysiąc na sekundę.
No on ma porobaną. O luju.
No ale z, z moim buildem to jeszcze.
Gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
O, Zoe.
No nie, spierdolił mi. Kurwa. A zginął, dobra.
Ja idę do nich uratować ich. Już powinienem one-shotować yy, M F kę bez problemu. Zoe jakbym miał ulta.
Uważaj, bo masz przed sobą Zoe.
U, oberwę mocno. Połowa. Aha.
Insta kill.
Mhm.
No Zoe będzie się... Zoe.
tysiąc trzysta razem zabrała mi.
Ale dobre, strasznie dobre combo, tu mamy strasznie dużo stunów.
No.
O, jak on to przeżył! Gościu, spierdalaj tym Kha'Zixem. Czemu ty tam jeszcze stoisz? No znowu możemy...
Okej. Selectrocuta mu dobija chyba za dwieście czy trzysta. Zabijcie ją! Na hita macie ją. I dupa. Idę na smoka chyba.
Yy, dobra, to idę do ciebie.
Ja pamiętam, że też raz grałem Leoną pod A D. Też sporo zadawała.
No, a grałeś kiedyś z Leoną pod A P? <laughs> To jest...
Chyba raz, ale na Urfie.
A nie, na U F, ja mówię normalnie, to jest dopiero kosmiczny damage. Jedno Q i pół życia nie ma. A Q ma, a Q ma cooldowny cztery sekundy, nie?
No, ona ma spore combo stunów.
Ja ci mówię, granie pod nią jest jak granie pod Singed'a, czyli robić... No nie, bo Singed'a to jest manę. Nie, jak ma... jak... Kurna, tego.
Aj! Trzeba go zabić.
Dobra, Digo. Gówno zrobi, mówiłem ci.
No i git. Nie dość, że mamy killa, to jeszcze smoka.
Gość, my mamy tyle stunów, że on nawet nie miał szans się ruszyć. Masz blue? O, podali się.
G G. Szybki meczek.
<laughs> Szybki odcinek. Jak to szybki odcinek?
Klient. Coś dostałem. Myślałem, że pada. A to jakiś bus chyba przyjechał. O luj, teraz pokażcie mi, jak tam wygląda. Łap Leono. Leona. osiemnaście, miło. czterysta. trzydzieści tokenów, dla mnie spoko. S K na Blitzcranku. dwadzieścia cztery minuty. Damage, no, nie był mega zarąbisty, ale nie ma tragedii. Ale dobra, to już by było na tyle na tym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli nie, to oczywiście łapkę w dół. Do zobaczenia w następnych odcinkach lub live'ach, live na Twitchu. Do zobaczenia, bye!